Wielokrotnie wspominałem na tym kanale, że kluczowym wydarzeniem w rozpoczęciu dużej wojny na Bliskim Wschodzie, w którą zaangażowane będą Stany Zjednoczone i być może też Rosja, będzie moment, w którym dojdzie do wojny między Izraelem a Iranem. I dziś do takiego ataku, poważnego ataku, tym razem bardzo poważnego ataku ze strony Izraela na Iran doszło. Media o godzinie drugiej czterdzieści około podały informację, że Izrael wystrzelił w stronę Teheranu, czyli stolicy Iranu, i zaatakował cele nuklearne. O tym ataku sobie dzisiaj powiemy. Postaram się to również skonfrontować z tym, co możemy wiedzieć na temat odbudowy świątyni jerozolimskiej i czerwonych jałówek i również tego, co U S A ma do powiedzenia w tej sprawie, bo również senatorowie Stanów Zjednoczonych związani z Partią Republikańską, z Donaldem Trumpem, zabrali głos w tej sprawie i jest to bardzo niepokojący głos. O tym wszystkim powiem za chwilę. Na starcie dodam tylko jeszcze, że nagrywam to o godzinie czwartej trzydzieści osiem. Informacje są aktualne do tej godziny, czyli do czwartej trzydzieści osiem. I przepraszam za taką, a nie inną jakość tego materiału. No nagrywam to naprawdę w środku nocy i staram się po prostu dostarczyć wam te informacje jak najszybciej, dlatego też może forma nie jest najlepsza, ale staram się, żeby te informacje były przekazane szybko, po pierwsze, a po drugie rzetelnie i skutecznie. I do te, te wszystkie tematy za chwilę sobie omówimy, wszystkie aktualności do godziny czwartej trzydzieści osiem związane z tym atakiem. Zapraszam. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek, a także do rozważenia wsparcia nas poprzez portal Patronite na stałe lub poprzez portal Tipply pojedynczą wpłatą bez podawania danych. I dziękuję wszystkim wspierającym, którzy wspierali nas do tej pory tak hojnie, i przejdę powoli do relacjonowania wydarzeń. Będę się posiłkował głównie Al Jazeerą, bo jest to, uważam, najlepsze źródło informacji dotyczące sytuacji na Bliskim Wschodzie. I e, zaczniemy od początku, od, odkąd media podały pierwszą informację. Około godziny drugiej czterdzieści naszego czasu gazeta Times of Israel doniosła o tym, że wojsko izraelskie potwierdziło atak na Iran w ramach operacji nazwanej Naród Lwów. Około godziny drugiej trzydzieści naszego czasu, a trzeciej trzydzieści czasu lokalnego w Iranie, w Teheranie, w stolicy były słyszane liczne odgłosy wybuchów. Media podają, że było to od sześciu do dziewięciu eksplozji i doszło do nich w różnych częściach miasta. Irańska telewizja państwowa również potwierdziła te eksplozje o tej godzinie i później pojawiła się pierwsza informacja o godzinie drugiej pięćdziesiąt ze strony irańskiej telewizji Press T V, że atak był skierowany w budynki mieszkalne. O godzinie drugiej pięćdziesiąt również media podały informację, że Izrael zakazał zgromadzeń publicznych, zamknął szkoły i biura u siebie I uzasadnieniem było to, że nastąpi natychmiastowa zmiana w polityce obronnej kraju. O godzinie drugiej pięćdziesiąt dwa dostaliśmy informację, że wojsko izraelskie twierdzi, że zaatakowało wyłącznie obiekty wojskowe i nuklearne. I słuchajcie, doszło do ataku na obiekty nuklearne. To nie są żarty w tym momencie, bo wiemy, co to znaczy, jeżeli jest to obiekt nuklearny, czym by się skończyło, gdyby doszło tam do pełnej eksplozji. Do nalotu miał dojść przy użyciu kilkudziesięciu samolotów. Izrael nazwał atak precyzyjnym i zintegrowanym uderzeniem wyprzedzającym, opartym na wysokiej jakości informacjach wywiadowczych, mającym na celu zaatakowanie irańskiego programu nuklearnego. No naprawdę ten atak to nie są żarty, to nie jest kilka rakietek, tak jak to było ostatnio, które nie zrobiły żadnych szkód, tylko tutaj po pierwsze mamy atak na cele nuklearne, a po drugie również na cele cywilne, do czego przejdziemy za chwilę, bo wiemy, że są również ofiary cywilne, w tym dzieci, ale o tym za chwilę. Sekretarz stanu U S A Marco Rubio ostrzega Iran przed atakiem na bazy amerykańskie w regionie i podkreśla, że Waszyngton nie bierze udziału w izraelskich atakach, czyli póki co Stany Zjednoczone się od tego odcinają i e, Rubio stwierdza, że Izrael poinformował nas, że uważa, że ta akcja była konieczna do jego samoobrony. I dodał później: prezydent Trump i administracja podjęli wszelkie niezbędne kroki, aby chronić nasze siły i pozostać w bliskim kontakcie z naszymi regionalnymi partnerami. Powiedzmy to jasno, Iran nie powinien atakować interesów ani personelu U S A. Czyli U S A odcina się od tego ataku i apeluje do Iranu, żeby nie atakował e, amerykańskich celów. Skoro pojawia się taki apel, to znaczy, że również z drugiej strony pojawia się taka możliwość. Jeżeli Iran by zaatakował amerykańskie cele, to uważam, że amerykańska interwencja w Iranie byłaby tylko kwestią czasu, a byłoby to początek bardzo dużego konfliktu na Bliskim Wschodzie. O godzinie trzeciej w nocy pojawił się komunikat, że Benjamin Netanjahu stwierdził, że ataki na Iran będą kontynuowane tak długo, jak będzie to konieczne. Cytuję tutaj: operacja ta będzie kontynuowana tak długo, jak będzie to konieczne, aż do zakończenia misji. A jeden z publicystów Al Jazeera stwierdza, że wszystkie przesłanki wskazują na to, że Stany Zjednoczone wiedziały o planach Izraela dotyczących ataku. Także Stany Zjednoczone o tym wiedziały, ale według siebie w tym nie uczestniczyły. Później irańskie media podały, że atak skupił się na dzielnicy Teheranu znanej jako obszar mieszkalny dla urzędników wojskowych. O godzinie trzeciej czterdzieści pięć otrzymaliśmy informację, że został zaatakowany kompleks mieszkalny i w tym kompleksie mieszkalnym zginęło wiele osób, w tym kobiety i dzieci. O godzinie czwartej czterdzieści pięć, jak ja to nagrywam w tym momencie, no nie mam podanej dokładnej liczby ofiar, natomiast jest podane, że były to liczne ofiary cywilne, w tym kobiety i dzieci. I teraz przejdźmy do słów jednego z przedstawicieli Partii Republikańskich Stanów Zjednoczonych, który jest ważnym sojusznikiem Trumpa, czyli senatora Lindsey'a Grahama, który napisał na swoim Xie następujące słowa. Tłumaczę tutaj na język polski. Gra rozpoczęta, módlcie się za Izrael. Z kolei senator Jack Reed, czyli czołowy demokrata w Senackiej Komisji Sił Zbrojnych Partii Demokratycznej oczywiście, potępił ten atak następującymi słowami. Alarmująca decyzja Izraela o rozpoczęciu ataków lotniczych na Iran jest lekkomyślną eskalacją, która grozi wybuchem przemocy w regionie. Czyli również zauważa ten problem, że może to doprowadzić do większej eskalacji. I o godzinie czwartej pięć naszego czasu Al Jazeera podała informację, że w nalocie izraelskim według Teheran Times zginął Hossein Salami, czyli głównodowodzący Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej. Strażnicy Rewolucji Islamskiej to jest taka organizacja, która zarządza Iranem w sposób niewybieralny, ponad wybieralnymi demokratycznie władzami. Była to bardzo ważna osoba dla irańskich władz i uważam, że to na pewno nie pozostanie bez odpowiedzi ze strony Iranu. I obawiam się, że ta eskalacja może być tym razem znacznie większa niż przy poprzednich nalotach, bo ten nalot ma znacznie większą skalę i jest zorientowany na znacznie mocniejsze i ważniejsze cele. I również doszło do ofiar cywilnych. O godzinie czwartej dwadzieścia dwa z kolei dostaliśmy informację, że Iran zamyka całą przestrzeń powietrzną wokół całego kraju aż do odwołania. Prezydent Donald Trump zwołał posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego o godzinie jedenastej czasu lokalnego amerykańskiego. I na tym posiedzeniu będą omawiane dalsze kroki, które Stany Zjednoczone podejmą. Czyli według moich obliczeń to posiedzenie odbędzie się około godziny siedemnastej naszego czasu. Jeżeli tak będzie, będę starał się śledzić te informacje. Jeżeli coś ważnego tam zostanie ustalone, postaram się wam nagrać kolejny film z update'em tej informacji i omówmy sobie to w kontekście teraz całej sytuacji. Ja zawsze mówiłem, że jeżeli dojdzie do eskalacji na linii Izrael-Iran, to będzie to oznaczało dużą wojnę w regionie. Izraelowi zależałoby na takiej wojnie, jeżeli by chciał zmienić status quo Placu Świątynnego. Dlaczego? Dlatego, że status quo Placu Świątynnego zakłada, że Plac Świątynny, na którym stała pierwotnie świątynia jerozolimska, jest pod kuratelą Jordanii. Wynika to z porozumień międzynarodowych w regionie i żeby zmienić ten stan rzeczy, musiałoby dojść do zmiany traktatów międzynarodowych na Bliskim Wschodzie, a do tego mogłoby dojść głównie przez właśnie wojnę. Wtedy Izrael mógłby bezkarnie zmienić te traktaty i naruszyć to status quo, chociaż to status quo tak oficjalnie jest naruszone od jakichś dwóch lat, odkąd Itamar Ben-Gvir jest ministrem bezpieczeństwa i po prostu wchodzi na Plac Świątynny kiedy chce. Natomiast jest to tylko z jego strony, ale jeżeli by chciał to zmienić odgórnie, całe państwo by chciało to zmienić, no to wymagałoby to zmiany sytuacji ogólnej politycznej na Bliskim Wschodzie, w tym zmiany albo traktatów, albo naruszenia tych traktatów, a tylko poprzez otwarty konflikt te traktaty można naruszyć, poprzez osłabienie krajów ościennych. Doszło już do osłabienia Palestyny, doszło do osłabienia Syrii, doszło do osłabienia Libanu i aktualnie głównym protektorem tego islamskiego Bliskiego Wschodu przeciwko Izraelowi jest Iran. Oczywiście Iran to jest państwo oparte na nieco innym odłamie islamu, czyli na szyizmie, natomiast on ma szyickich sojuszników również w państwach ościennych wokół Izraela i tych szyickich sojuszników bał się Izrael od początku wojny tak naprawdę w strefie Gazy, więc jeżeli doszłoby do wojny z Iranem, albo co gorsza, wojny na linii U S A Iran, no to Izrael praktycznie by miał całkowicie wolną rękę w regionie i mógłby zajmować plac świątynny. A jeżeli faktycznie jest to możliwe, no to pytanie, czy oni w tym momencie nie są już gotowi na to, żeby rozpocząć proces odbudowy świątyni i tej symbolicznej ofiary z czerwonych jałówek w celu oczyszczenia kapłanów do tego kultu nie mogliby już dokonać w niedługim czasie. Jeżeli tak, no moim zdaniem oni czekają tylko na możliwość tego, żeby naruszyć właśnie ostatecznie status quo Placu Świątynnego. Jeżeli tak będzie, no to oznacza, że faktycznie możemy iść w stronę spełnienia tego, o czym mówię od kilku lat na tym kanale. Musimy śledzić dalsze informacje, bo jeżeli ten konflikt faktycznie eskaluje, to jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie w tym kierunku, w tym momencie zmierzamy. Śledźcie dalej nasz kanał, staram się Was informować na bieżąco o wszystkich dalszych sytuacjach i prześledzę również tę konferencję, którą Trump zwołał na godzinę siedemnastą naszego czasu. Jeżeli coś tam będzie ważnego, tak jak mówiłem, nagram kolejny film, a jeżeli udało Ci się dotrwać do końca tego filmu, napisz w komentarzu pokój na Bliskim Wschodzie. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!